SBC o Neymara. Pierwsze wyzwanko. 6 oceny ogólnej. I karty nie wymieniam. Ruszamy skład pierwszy. Kolejnego składu. Przejdźmy do drugiego wyzwania. Składzik 85+. Zobaczymy, jak ten Neymar wchodzi. Jeden wspominkowy. Fajne statystyki mam. Neymar. Okej, naprawdę fajne statystyki ma wytrzymać. Jeszcze do tworzenia zostały nam paczki. Dobra, paczka zbierza Prime. Argentyna, napastnik Icardi. Pojedynek w tej paczce. Mieszana paczka rzadkich piłkarzy. Matip 8 Lipa. Mistrzostwa FUT, piąta ranga, 3 piki, paczka Team of the Week, paczka rzadkich zawodników, paczka Ultimate. Punkty, chyba 30 000 coinsów. Jak dobrze kojarzę. Dokładnie 30 000 coinsów. Dobra. Piki. Pierwszy player pick. Talisca 86. Kolejny pick. Unal czy Danilo Pereira? Danilo Pereira 84. I ostatni player pick i to będzie Kalidou Koulibaly 87, więc okej, nie najgorzej. Idźmy do paczek, dobra, najpierw paczka rzadkich zawodników. Okej, walkoucik. Chorwacja, Modric pewnie. Tak jest, Luka Modric 87. Więc jest dobrze. Zaczynamy. Nagrody, dobra. Poza walkoutem Modricza nic nie ma, jest tylko jedne ekrany i karty 83. Teraz paczka 125k. Paczka Ultimate.
Uuu, jak przyszłe gwiazdy, karta. Adams 87. To jest duplikat, tylko ten, o jeszcze Busquets walkout, De Vrij, Jorginho 85, Ilicic, Savic, ok, ekrany. Ale Adams jest duplikatem i on tylko 25 kawy, więc mówię, że dlatego. On taki tani jest, bo często wypada chyba. No i paczka Team of the Week Premium. Uch, nie wiem. Sensi 83. No lipa, straszna lipa jest. Giro i Patate. 6 pików 81 plus. Pierwszym będzie Angelino. W drugim piku Bale i Coutinho. Losowo Coutinho wyszedł. Dobra, kolejny pik. Ocampos 83, więc na razie średnio jest. 8-3, 8-3, 8-2. O, 8-5 Sommer. Okej. Lepiej. Ale znowu mam 8-3. W końcu może jakiś walkout? Nie, to 8-2 też nie. A my zrobiliśmy właśnie wyzwanko o wybór piłkarza przyszłej gwiazdy. Wybieramy piłkarzy powrót przyszłych gwiazd. Zobaczmy. Kulusevski, Diaby, Lafont, Martinez. Diaby, Lafont, Martinez, Kulusevski. Diaby 8-6. Bundesligi.